Siemaństwo, drodzy Państwo. Dzisiaj kolejny odcinek z ćwiczeń na poprawienie Waszej formy fizycznej. Ostatnio wzmacnialiście ramiona, podciągając się. A dzisiaj pokażę Wam, co można zrobić, mając silne ramiona. Spróbujemy stanąć na rękach. Ciekawe, czy nam się uda. Na początek zwykle musi być rozgrzewka. Skręt tułowia, skłony, obroty biodrami i głowa. Gdy poczujecie lekkie spocenie, to znak, że czas na ćwiczenia.
No to zaczynamy.
Aby zrobić te ćwiczenie bezpiecznie, można stanąć przy drabinkach albo przy ścianie i najlepiej na materacu. Oprzyjcie ręce na materacu gdzieś dwadzieścia centymetrów od drabinki albo ściany, mniej więcej na szerokość kartki. Gdy już będziecie gotowi, spróbujcie zrobić to, co ja. No i jak Wam się stoi? A mnie się wydaje, że to świat stanął na głowie. Chociaż właściwie sama już nie wiem. Jeśli macie obawy zrobić to samemu, to poproście jakiegoś starszego domownika o pomoc, żeby wam przytrzymał nogi. No i jak wam poszło? Czy zastanawialiście się kiedyś, czy można wypić wodę stojąc na rękach? No to spróbujmy. Parę łyków mi się udało i nawet nie wyleciało ani buzią, ani nosem, ani uszami. Piszcie w komentarzach, czy udało wam się postawić świat do góry nogami. A ja się już z wami żegnam, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nie, bo mi się wydaje, że sta- świat stoi na nogach. Nie. Nie.